Witajcie w kolejnym kwagransie. Gramy w ekskluzyw na Xboxa One. Czy jeszcze?
Jeszcze, aha.
<laughs>
Znaczy nie, no oficjalnie nie wiemy nic, tak.
Sunset Overdrive, czyli gra, która jakoś marketingowo bardzo nie istnieje, ale jest ciekawa i to wynika też z recenzji, którą zobaczycie, możecie zobaczyć już na stronie. Jest to taka niby gra akcji, ale która łączy wiele różnych gatunków. Właściwie jest takim psztyczkiem w nos dla Mirror's Edge, bo tutaj można takie szaleństwa wyprawiać, można strzelać, można się poruszać po tym mieście w niekonwencjonalny sposób.
Znaczy na razie jeździsz po rurach, to ja to robiłem w Tonym Hawku w 99.
No tak, a teraz zobacz, wiesz, mogę sobie robić, co mi się podoba, mogę robić jakieś takie różne akrobacje.
No dobra, tego nie robiłem.
No i właściwie cel jest taki, że musimy wydostać się z miasta Sunset City. Tutaj to miasto jest pełne mutantów, którzy powstali w wyniku wypicia energetyka. To kiedyś byli ludzie, ale no, była premiera napoju izotonicznego Overcharge, no i wszyscy tak się bardzo nim zajarali, że zamienili się w takie zombie mutanty. Skądinąd podobne do Chimer z Resistance w wielu przypadkach.
Co mówię, że Mirror's Edge to jest bardziej prototype na sterydach i bardziej kolorowy.
No tak. No tak, ale właśnie jest też motyw free runningu, czyli szybkie pokonywanie miasta, a to właśnie w Mirror's Edge też było bardzo ważne.
No tak, tak.
Właściwie wszystkiego mogę się złapać, mogę biegać po budynkach, robić wszystko, co mi się podoba, masterować mój styl, czyli w prawym górnym rogu macie taką błyskawicę, to jest mój styl. Im więcej tego mam, tym więcej pasywnych bonusów sobie odblokowuję.
A jak na maksa dojdzie teraz, to co się stanie?
To mam jakiś super bonus, czyli na przykład podpalam wrogów.
To rób to. A on ci spada z czasem? Czy jak się wywalisz?
On mi spada z czasem, więc muszę wykręcać jakieś różne...
No to w sobie jest połączenie gry akcji z grą sportową, taką właśnie sporty ekstremalne.
Tak, Tony Hawk <laughs> plus jakaś strzelanka. Bo oczywiście mamy giwery, tak? Ja tu mam Dynamiśka, to jest moja ulubiona giwera, która miota miśkami, no come on.
Poka, poka, poka.
Czyli leci misiek i wybucha, tak? Mogę wam pokazać, jak to działa w praktyce.
Jezu. Ty, fajnie to wygląda.
I te wybuchy są naprawdę soczyste, takie bardzo plastelinowe, powiedziałbym, plastyczne. No to nie jest to samo, ale kojarzy mi się i z tym, i z tym. I właściwie pokażę wam jeszcze, już pokazuję, dynamisiek.
Pokaż inne bronie.
A, tu nie ma takiej pauzy, że zatrzymuję grę, więc jest tylko zwolnienie czasu.
To tak samo jest w Evil Within, że troszkę się zwalnia,
Ale to nie jest taka totalna pauza.
ale trzeba się ogarniać, nawet na wyborze broni. To jest fajnym rozwiązaniem. Widzę, że coraz więcej devów to podchwytuje.
Tak, mam taki zwykły AK, prawda, czyli to taka no, normalna broń, ale mam też ognisty obrzyn, mam hi-fi, czyli miotacz winylów, <laughs> tak, płyt winylowych. Mam miotacz kuli do kręgli, wymiatacz się nazywa. To oczywiście jest polska wersja, jest dubbing.
Poka jak działa, poka jak działa na tych wrogach.
Zobaczmy, jak działa. Na przykład dynamisiek to już widzieliście, no to zobaczmy hi-fi.
To jest taka broń, która jakby jej pociski odbijają się od ściany, więc mogę uderzać w konkretne miejsca i przewidzieć, gdzie jest wróg i jakby go tak karać.
A właśnie, mówiłeś, czy właściwie pisałeś, że można kontrolować prędkość wślizgu?
Tak, można kontrolować prędkość wślizgów. Ja teraz właśnie pędzę sobie normalnie, ale mogę przyspieszyć tutaj jednym triggerem, prawda? On teraz...
Bo widziałem, że jak do nich strzelałeś, to zwolniłeś, żeby przycelować.
Albo zwolnić.
Co
Tak. To wszystko się odbywa za pomocą jednego przycisku, ale jak już trochę sobie pogracie, to nie będziecie musieli nic zwalniać, bo już będziecie takimi kozakami, że zwalnianie czasu będzie już dla was passé. Tak jak ja teraz właściwie nie dotykam chodnika, cały czas wykorzystuję jakby elementy otoczenia i właściwie mogę robić co chcę. To już jest po głównej osi fabularnej, już skończyłem kampanię, ale mam mapkę, widzę, co się tam dzieje w tym całym mieście Sunset City i mogę sobie wykonywać wyzwania, których trochę jest.
duże. Zwłaszcza duże, bo się nie jeździ autem, więc mimo tych slajdów i grindów troszkę zajmuje dobiegnięcie.
No tak. Jest spore, właściwie takie Arkham City powiedziałbym, jeśli chodzi o wielkość tego miasta. Na te białe rzeczy nie zwracajcie uwagi, bo to są takie rzeczy do kolekcjonowania, takie typowe znajdźki. Ale te zegarki to są wyzwania czasowe, te wykrzykniki to też są jakieś misje poboczne, więc one są często bardzo takie no, groteskowe, bardzo takie pokręcone, czyli trzeba komuś przynieść komiksy albo jakieś inne misie pluszowe, czy tam bajery, ale no to wszystko ma jakiś tam związek z fabułą, tak?
Bo generalnie fabuła jest taka, że jest miasto po apokalipsie, jak wspomniałeś, są jakieś porzucone wozy wszędzie, ale nimi nie można jeździć.
Tak. No tak, nie można. W ogóle no to jest troszeczkę słabe, że...
No to taki trochę Infamous.
Tak. No tutaj wszystko robimy z buta właściwie. Też szkoda jest, że jak uderzamy w te samochody na przykład z jakiejś broni, no to one jakby nie wybuchają. No teraz to jest... O, to jest dynamisiek. Więc one tylko się tam ruszą, ale no nic nie można z nimi zrobić, z tymi samochodami. One nie wylecą w powietrze.
To jest no to mega słabe i mega słabe jest to, co ujęło mnie w Dead Rising 3, też na Xbox One, by the way, rok temu. Liczba zombie na ekranie, co tam się działo przecież. Tam były takie momenty, że nie dało się dopchać po prostu, nie dało się przejść, a tu pustawo jest.
No tak. No tak, ale to właśnie jest no miasto po apokalipsie, właściwie czadokalipsie, bo tak.
No w Dead Rising też jest po apokalipsie zombie.
No tak, ale no jakby siła tej gry tkwi właśnie w pokonywaniu tego miasta na swój sposób. Właściwie możemy robić to na trylion różnych sposobów, wykorzystywać fontanny, właściwie wszystko, co w tej grze jest. Ja tylko i tak teraz korzystam z kilku właściwie ruchów, jakie ten bohater potrafi.
Bohatera sam sobie tworzysz, mówiliśmy o tym, czy nie mówiliśmy?
Tak, sam sobie tworzysz. On chyba nawet nie ma swojego imienia, ja nie widziałem, żeby się przewijało jakieś jego imię.
To też jest troszkę zaskakujące, bo tę grę od roku promują i od roku jednego ziomka promują i wszyscy myśleli, że jest główny bohater, a jednak nie jest.
O, jest walka wręcz. Tak, ja na przykład tak myślałem, że to będzie jeden bohater. Można grać kobietą, jak ktoś chce. Właściwie, no...
O, to teraz modne.
Kreator postaci jest taki, że można sobie stworzyć naprawdę niezłego dziwoląga na wzór tych z All Points Bulletin na przykład, czy innych takich gier, które mają właśnie ten element gry bardzo zarysowany.
Dobrze, teraz musimy odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Ile klatek na sekundę, jaka rozdzielczość? Ja tego nie widzę. Jest spoko, nie? Ale...
No właśnie, to jest ciężkie do zdefiniowania, ale no wiadomo, że Xbox się wykrzacza na wyższych rozdzielczościach.
Jest spoko, ale to chyba nie jest Full HD. Xbox się, chciałeś powiedzieć.
<laughs> Nie, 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 nie chciałem powiedzieć.
<laughs>
Tutaj mi Paweł imputuje.
Nie, nie, żartujemy.
Ale no ja nie jestem jakimś FPS-ofilem, więc no.
Wygląda spoko, to nie... No też, nie, także nie wiem, ile to ma FPS-ów, nie wiem, jaką to ma rozdzielczość, jesteśmy ignorantami, naprawdę.
Ale no.
Jest fajny gameplay po prostu.
Płynnie się generalnie gra w to, więc to jest akurat przyjemne. Tutaj akurat jakaś losowa misja, która na mnie czekała.
Dobrze cię widzieć. Niebezpiecznie tam, co nie?
Przy
No to
Ale skoro już tam jesteś,
okazji sprawdźcie dubbing.
właśnie, to cicho.
to może weźmiesz dla mnie kilka komiksów. Odwdzięczę ci się.
No, taki <laughs> trochę dziwny koleś.
Dziwny ten koleś był.
Powiem tylko, że dubbing no nie jest najciekawszy. Szczególnie główny bohater no nie urywa.
Już pamiętam. Kumpel Jason, kierowca. On chyba ode mnie pożyczał.
No właśnie. No taka misja no niecierpiąca zwłoki, tak? Jest apokalipsa, ja muszę odzyskać komiksy.
Ej, no są rzeczy ważne na świecie i ważniejsze.
Także o, jakieś wyzwania się pojawiały na mapie, więc cały czas mam co jakby robić.
Komiksy są ważniejsze od przyjaciół.
Także po skończeniu fabuły na pewno możecie liczyć na to, że możecie trochę w tym Sunset City zostać.
Fajnie by było, gdyby znalazła się też reszta. Ale jestem głupi. Zapomniałem o Trinie. To moja była, z którą pokłóciłem się o historię kapitana Błyskawicy, no i...
No właśnie to jest sens tej gry.
A zresztą nieważne. Pracowała w hotelu na końcu ulicy.
Gdzie jest ten mutant? Chyba gdzieś tu.
Może tam go znajdziesz.
No właśnie, dostawanie się na wyższe partie budynków właściwie opiera się tylko na kombinowaniu, czyli jakimś odbiciu się od daszka.
A da się wspinać tak jak w Asasynach się wspina, czy...
Można biegać po ścianach i skakać jakby przy tym, czyli zaraz wam pokażę, o co chodzi. Czyli na przykład skaczę na coś. O.
Ale jednak trzeba się troszkę wysilić.
Tak, trzeba się trochę wysilić, żeby wejść na wyższe partie.
To nie jest tak, że wciskasz jeden guzik i on wbiega.
Tak. Rozgrywka jest wertykalna, ale do pewnego czasu, tak?
Ale...
Musimy trochę kombinować, żeby wejść na wyższe partie budynku.
No to jest ciekawe, bo na przykład w Shadow of Mordor po prostu się wbiegało w ścianę, on zawsze gdzieś tam się chwycił jakiejś krawędzi.
Tak. A tutaj no trzeba mega kombinować, tak jak na przykład teraz próbuję.
Także to jest elementem rozgrywki właściwie.
Wow. Nawet nie ma sprintu w tej grze, więc ta gra jakby promuje poruszanie się na tych.
No tak, no bo cię wybija w powietrze.
Tak, bo on się porusza szybciej po prostu, jak nie jest na chodniku.
Mhm.
Dobra, o, trzeba właśnie kombinować, tak? Mamy jakieś daszki i jakimś cudem w końcu wejdziemy na górę. No po prostu trzeba sobie kombinować.
Nie uwierzysz. Pamiętam, komu dałem ostatni. To był Terry. Trochę dziwne. A jak od niego waliło? Jezus.
No to jest właśnie humor tej gry.
Dołączył chyba do gangu parchów.
Tutaj właściwie wszystko jest dziwne.
A no i wbrew pozorom gra jest mocno wulgarna. Jeżeli nie czytaliście recenzji Tomka, to on tam parę słów poświęcił na
Tak.
Chodzi o to, że
to,
Jest wulgarna, ale jest
pożyczyłem kilka komiksów od Alexa, a
że...
filtr, który może
<laughs>
potem ktoś pożyczył je ode mnie.
wyłączyć te bluzgi, jak ktoś chce.
No ale już widzę, jak sobie dzieciaki wyłączają
To jak się Anton dowie,
<laughs> No właśnie.
filtry. <laughs> Znaczy właśnie, filtry wyłączają, więc nic filtrują.
coś mi się zdaje, że on żyje z zabijania.
No tak.
No jest wulgarna, też się dziwiłem. Trochę na siłę te wulgaryzmy są wplecione, ale no jak to...
Wiesz co, może to z tego... Ale z drugiej strony jak faki są tłumaczone na cholery, to też narzekamy, więc może to i lepiej.
No niby tak. No tutaj jest gra bezpardonowa, ona się po prostu nie cacka. <laughs> Chciałem powiedzieć co innego.
W tańcu.
<laughs> No tak. I jak coś chce przeklnąć, albo jest jakaś postać, która wyjątkowo przeklina, no to jest taka postać. I nic z tym się nie zrobi jakby. No tutaj fajnie się gość rozczłonkował chyba. Walka wręcz no jest, ale nie polecam, bo jak jest jakaś większa grupa wrogów, to jest ciężko strasznie. O. Każda broń właściwie działa inaczej.
Ale to taki trochę Ratchet and Clank, gdzie... No to jest ten sam deweloper, gdzie były bardzo wymyślne zabawki,
No tak. O, jest karta.
które zamieniały na przykład bohaterów w owce albo w kurczaki, to zależnie od części.
Tutaj jest podobnie.
I właściwie na tym opierała się rozgrywka. Tutaj dodano jeszcze to bieganie, skakanie, ale rdzeń jest podobny.
No tak, ten sam deweloper, więc pewne rzeczy zobowiązują. O, tu jest jakiś większy mutant. W trakcie walki warto właśnie kombinować, czyli zmieniać uzbrojenie. Na przykład mogę go podpalić. On będzie wtedy jakby bardziej narażony na moje ciosy. O, ktoś tam nie skacze. <laughs> I w tym momencie zmienić broń i dobić gościa z czegoś innego.
Szybki jest.
No jest szybki i widzicie, że nie ma sensu, żebym tu stał, więc lepiej sobie ślizgać po poręczach i starać się jakoś uciec przed nim.
Tak.
Czyli na przykład, o, tutaj mam takie coś. Ja już tam powiedzmy, że jestem wprawiony, więc mniej więcej wiem, czego się mogę złapać, a czego nie. Chociaż teraz mi trochę nie wyszło. On wcale nie musi mnie gonić, tak? Jak ja odbiegnę gdzieś dalej, to on po prostu mnie oleje. Ale akurat chcę z nim walczyć, więc zobaczymy, co się zaraz wydarzy. Tempo jest szybkie, ale... O, nawet akcja trochę zwalnia, gdy celuję, więc wtedy jest łatwiej.
Mhm.
Zmienię broń na kałacha. Zobaczymy, jak kałach działa. Rzadko z niego korzystałem.
Chyba nie działa, <laughs> jak widzę.
O! No tak, tu właśnie każda broń... O właśnie, może specjalnie zginę. Chcę, żebyście zobaczyli, co się stanie, jak zginę.
O, specjalnie, jasne. Ja wiecie, ja też specjalnie ginę zawsze, jak gramy.
Dobra, zginąłem. I teraz powraca mój <laughs> bohater, tak? Tym razem w rakiecie.
O, i brak loadingu, to jest bardzo fajne.
Tak, brak loadingu i...
To lubimy takie rzeczy. I czujemy wtedy, że gramy na next genie.
Także... Że jakby gracz ma pełną świadomość, że jest uczestnikiem jakiejś gry. Często sobie gada z narratorem, który się tam pojawia raz na jakiś czas.
W kawiarni, nie pamiętam imienia, ale...
I to jest jedna taka wielka, no, jedna zabawa po prostu. No, wszyscy, to jest piaskownica, w której po prostu możemy się bawić.
Czyli taka czysta rozgrywka. Czyli nie trzeba dać hatred i zabijać winnych ludzi, żeby była czysta rozgrywka, jak widać.
Czysta rozgrywka, tak. No nie. Tutaj po prostu zabijamy...
Tam chłopaki może ze Śląska sobie zagrają na łanie, to zrobią jakieś fajne, kolorowe gry.
No właśnie. Idę, zbiorę ten komiks.
Bohater fajnie się z sufitu łapie, jak nie ma miejsca. O, jakiś inny typ przeciwnika, czyli taki, który miota pociski, wypadają z niego energetyki. No nie pytajcie mnie, jaki to ma związek logiczny. Po co zbieram energetyki, skoro zamieniają ludzi w mutanty i jak one mnie...
Żeby mniej ludzi zamieniać w mutanty. Musisz wszystkie wypić, tak z alkoholem. Trzeba wypić cały, żeby innym nie szkodzić.
Żeby... Tak.
I ta gra ma głębszy sens.
Co ja tu mam jeszcze? A, jeszcze mam wymiatacza. Tutaj każda broń jest właśnie... Co tam, że broń jest cięższa od całego bohatera? No tak. Trochę takie japońskie klimaty.
Detal. Detal.
Mogę naładować, żeby zaatakowała mocniej. O, no myślałem, że poleci jakoś powietrze, ale nie poleciał.
Anton przyjdzie po komiksy, to nie będę się musiał bać o własne życie.
No dubbing nie robi dużego wrażenia, ale jeśli chodzi o zabawę słowem, no to jak najbardziej. Tu jest wiele takich analogii z nawiązań do polskich filmów komediowych z dawnych lat, do memów internetowych, więc
Czyli świetni tłumacze, kiepscy aktorzy.
coś te klimaty, tak. Nie wiem, czy tu Jarosław Boberek miał jakiś udział, ale podejrzewam, że raczej nie.
I nawet jeżeli tak, to i tak go nie poznamy, bo...
Wow, wow.
<laughs> O, znówka. Bo on potrafi imitować miliard głosów.
No tak.
Nie no, w Forzie też dubbing się trochę.
No cóż, chodź po nagrodę.
No trochę tak. No i tutaj dostałem jakieś rękawice, jakieś takie właśnie rzeczy, które mogę sobie założyć.
Więc...
W ogóle ten bohater tak nie wyglądał na początku. Ja po prostu sobie podjąłem decyzję, że chcę mieć takiego golasa w leginsach, w gwiazdki. Ale jak ktoś chce, to może sobie stworzyć... O właśnie, mam jeszcze pantofle, widzisz, tam jakieś buty kobiece. No taki miałem fetysz jakby, ale to każdy sobie może stworzyć swojego bohatera.
Obuwie. Dobra. Wchodzimy na niebezpieczny grunt <laughs> fetyszu Tomka i <laughs> więc to jest już ten moment, kiedy się z wami żegnamy.
Taki mam fetysz, no stopy. Ale ja chciałem jeszcze o tych stopach.
<laughs> To jest moment, kiedy się z wami żegnamy. Polecamy sprawdzić albo poczekać na wersję na PC-ta.
Tak, polecam.
Nie no, nie, póki co gra na wyłączność Xboxa od 16 lat, mimo wulgaryzmów, kolorowa, szybka
Wulgarna, bardzo archaiczna, ale tak pozytywnie archaiczna.
i mocno zaskakująca, bo nikt się z nas niczego dobrego tutaj nie spodziewał.
No tak, czekaj, zginę, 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 chcę zobaczyć, jak wrócę.
A jednak. Dobra, bo są różne powroty. To zgiń, wracaj i znikamy.
Tak, tak. O, teraz wróciłem w jajku.
Okej, <laughs> logiczne. Na razie.
Na razie.